Cześć, witam Was. Dzisiaj pokażę Wam mój pokój, który jest bardzo malutki, ale jest super przyjemny i bardzo go lubię. I tutaj obok tej szafeczki jest obraz, który znacie na pewno ze zdjęć moich z Instagrama, ponieważ zawsze jak robię zdjęcie do <laughs> lustra, to ten obraz widać. To jest obraz, który dostałam, zdjęcie tak naprawdę, nie obraz, który dostałam od mojego chłopaka na 18 urodziny. Jest świetny, jest całkiem duży, ale fajnie się tutaj komponuje. Światełka mam cały rok, dlatego że ja uwielbiam takie światełka i wcale nie kojarzą mi się jakoś bardzo ze świętami. Moim zdaniem fajnie wyglądają i nie zamierzam ich na razie ściągać póki co. Idąc dalej jest parapet i na tym parapecie dużo się dzieje, jest dużo rzeczy. Tutaj są sztuczne kwiatki, lusterko, miejsce na kosmetyki, których używam na co dzień. Moment, to jest mój telefon i pudełeczko na woski. Tutaj jest <clears throat> łabądek, którego zrobił mi mój chłopak własnoręcznie. Mi go podarował, także on sobie tutaj stoi. Tutaj są dwa kominki.
Tutaj jest pudełeczko z kosmetykami, które kupiłam gdzieś na jakiejś okazji i one czekają sobie po prostu na swoją kolej, aby je użyć. Po prostu nie chcę otwierać za dużo tych kosmetyków naraz, żeby one nie potraciły ważności.
Tutaj mam kącik z perfumami.
Tutaj obrazki, które kupiłam w Ikei, a zdjęcia wydrukowałam z internetu i wkładałam. I tutaj jest jeszcze takie miejsce na biżuterię, którą noszę na co dzień. Nie jest jej dużo, ale to są takie rzeczy, które naprawdę noszę codziennie. Tutaj też mam jeszcze jakieś kolczyki, biżuterię, parę wosków, które są rozpoczęte. No i co? I tyle. Tutaj są już drzwi także, na których mam taką saszetkę pachnącą, która już chyba nie pachnie. No i tak wygląda mój pokój. Jest malutki, ale jest bardzo przytulny, bardzo fajny. Nie zamieniłabym go na żaden inny. Także piszcie, jak Wam się podoba mój pokój. Czy coś Wam się spodobało szczególnie. Będę bardzo ciekawa. No i do zobaczenia w następnym filmie. Pa!